No i przyjechał. Po dwudziestu dwóch latach wróciła do ruchu trasa kolejowa, dla bardzo wielu sentymentalna, Wrocław-Sobótka-Świdnica. Jednak przejazd rozpoczęliśmy w Sobótce. A tu na Impuls dwa, bo tak nazywa się hybryda Kolei Dolnośląskich, czekało wiele osób, w tym najmłodsi podróżni. Jest sukces, to i mówców wielu. W pełni zasłużone podziękowania, życzenia i słowa uznania.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, historyczny dzień. Bardzo się cieszymy, że przywracamy połączenie Wrocław-Sobótka-Świdnica. Po dwudziestu dwóch latach te wszystkie miejscowości, te przystanki na tej trasie otrzymują bezpieczne, wygodne, szybkie połączenie zarówno do stolicy województwa, do Wrocławia, ale także do pięknej Świdnicy z Kościołem Pokoju, z katedrą, a tutaj z pewnością do Sobótki przyjedzie mnóstwo turystów i z Wrocławia, z całej Polski przez Wrocław i z południa Dolnego Śląska. Proszę Państwa, wygodne połączenie dla mieszkańców Sobótki do pracy, do szkoły, na studia i wreszcie dla ruchu turystycznego. I jeszcze ten piękny pociąg hybrydowy z napędem zarówno elektrycznym, jak i z napędem spalinowym będzie mógł szybko dowieść wszystkich pasażerów w dobrym czasie na miejsce. Proszę Państwa, chciałbym serdecznie pogratulować panu burmistrzowi Mirosławowi Jaroszowi, wszystkim mieszkańcom Sobótki. Chciałbym pogratulować również województwu dolnośląskiemu, panu marszałkowi Tymoteuszowi Myrdzie, który odpowiada bezpośrednio za ten obszar komunikacji, komunikacji kolejowej, ale również panu marszałkowi Cezaremu Przybylskiego, Kolejom Dolnośląskim, który jest operatorem tego transportu. Proszę Państwa, to nie tylko wielka inwestycja, ponad dwieście siedemnaście milionów złotych, ale również zakup taboru kolejowego, co bardzo cieszy, którego producentem jest polska bydgoska PESA. Proszę Państwa, jeszcze raz historyczny dzień, historyczny moment. Gratuluję wszystkim mieszkańcom Sobótki, którzy od wielu lat z utęsknieniem czekali na odtworzenie tego połączenia kolejowego. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, kawałek historii teraz jadąc pociągiem wspominamy. Wspominamy te czasy, kiedy rzeczywiście pogarszały się warunki połączenia z Wrocławiem. Doprowadziło do to sytuacji najpierw zawieszenia linii, a później już zlikwidowania korzystania i możliwości. I wtedy przed wielu, wielu laty Jeszcze jako starosta świdnicki no mocno protestowałem, ale niestety nieskutecznie, wiedząc, że kolej ma przyszłość i to połączenie jest ważne i powinno być utrzymane. Wtedy była to jakaś wielka przegrana i od tamtego czasu rozpoczęła się droga starania o przywrócenie. Tutaj obecny pan wójt Kobierzyc wie, w ilu spotkaniach uczestniczyliśmy, jak gorące były dyskusje, jak wymyślaliśmy, żeby stało się to faktem. Po drodze pojawiło się jakieś takie wielkie wyliczenie opiewające na blisko pięćset milionów, które zabiło na kilka lat rozważania o powrocie tej linii, bo kwota była rzeczywiście astronomiczna. Jak się dzisiaj okazuje, można to zrobić za połowę tej kwoty albo jeszcze odrobinę niżej. No i przywracając też pośrednio połączenie Świdnicy z Wrocławiem przez Jaworzynę, budując centrum przesiadkowe, to wszystko były takie kamienie milowe, które pokazywały, że społeczny odbiór, społeczna presja, żeby kolej funkcjonowała, żeby to połączenie było nieustanną troską. Myślę, że też wielu młodych świdniczan, mieszkańców gmin po drodze do Wrocławia włączało się w tę dyskusję i mówiło, że to jest potrzebne. Gratuluję i dziękuję wszystkim, którzy do dzisiejszego dnia doprowadzili, przyczynili się. Gratuluję determinacji samorządowi województwa. No i myślę, że wdzięczni użytkownicy tej linii to jest taki rzeczywiście realny symbol i wizerunek tej wdzięczności społecznej i potwierdzenie, że warto było. Dziękuję bardzo.
I teraz wywołaną panią prezydent Świdnicy serdecznie zaproszę, pani Beata Moskal-Słaniewska, bo tym pociągiem do Świdnicy właśnie dojedziemy.
Bardzo się cieszę, że ta historyczna, znana i sentymentalna linia wraca, ale wraca w nowej odsłonie. Dla mnie jest to dzień bardzo szczególny, bowiem pierwszy raz do Świdnicy trzydzieści dwa lata temu przyjechałam pociągiem relacji Wrocław-Sobótka-Świdnica. Ale wtedy wy-, wyglądało to trochę na długą, długą wycieczkę. Pociąg jechał około dwóch godzin. Bardzo się cieszę, że ta droga tak bardzo się skraca, bo będzie to na pewno świetna alternatywa dla tych, którzy pracują w Kobierzycach, dla tych, którzy chcą dojechać do Wrocławia na uczelnię. I na pewno ta godzina jazdy to jest ogromny krok naprzód, który uwolni nas, wierzę w to bardzo, w dużej części z transportu kołowego. Będziemy chętnie jechać pociągiem zamiast samochodem. To bardzo, bardzo ważna inwestycja. Bardzo się cieszę, że dzisiaj będę mogła również tym pociągiem z Sobótki Do Świdnicy się przejechać. Mam nadzieję, że będziemy skutecznie także Świdniczan do tego wyboru zachęcać i że bardzo dużo naszych mieszkańców będzie jechało w stronę Sobótki, w stronę Wrocławia. Liczymy oczywiście też na to, że wspólnie z panem marszałkiem Krzysztofem Majem będziemy propagować wykorzystanie tej linii właśnie dla ruchu turystycznego. Świdnica jest fantastyczną bazą wypadową do kolejnych miejscowości i mam nadzieję, że wspólnie będziemy dbać o właśnie drogi rowerowe i o to, żeby ta infrastruktura z infrastrukturą kolejową świetnie współgrała. Dziękuję bardzo.
Impuls dwa na pokład może zabrać nawet trzystu piętnastu pasażerów. Pociągi te zaprojektowano z myślą o komforcie podróży i bezpieczeństwie pasażerów. Składy wyposażone są w klimatyzację, Wi-Fi, gniazdka elektryczne, porty U S B, miejsca do przewozu osób niepełnosprawnych, monitoring oraz miejsca do przewozu rowerów i większego bagażu.
Ryba na dieslu, nie? Ale no elektrycznie.
Ile pan czasu jechał z tego Wrocławia?
Znaczy planowo będzie koło godziny, niecałą godzinę.
Ale do Sobótki czy do Świdnicy?
Do Świdnicy.
Niecała godzina.
No tam jest, nie wiem, godzina albo koło godziny jest w każdym razie.
Rewelacja.
Także no tu prędkości są takie dosyć spore, bo nawet jest sto dwadzieścia miejscami. Tak więc to powinno szybko.
A wcześniej już pan przejeżdżał tą trasę?
Tak, musiałem zrobić zapoznanie szlaku.
Aha.
Tak więc czwartek, piątek jeździliśmy tutaj na zapoznanie szlaku i dzisiaj...
Jak się tędy jeździ?
Nowa linia, fajnie się jedzie, no. Na razie jest ok.
A tutaj ma pan podgląd na to, co się dzieje na, na peronie, tak?
Ja tu mam na wszystko generalnie. Na skład, na, na dach, na przedpole jazdy.
Czyli coś podobnego.
Podgląd jest na cały.
A na wagony w środku to...
Też.
Na wagony w środku tak samo jest.
Jest cały monitorowany.
A jaka jest łączność z lądem, że tak powiem?
No jest.
Radiotelefon.
Radiotelefon jest z dyżurnym, a ze składem jeszcze jest domofon taki. Można się porozumieć, jak ktoś z podróżnych potrzebuje jakiejś pomocy czy coś, to może przez ten domofon.
Rozumiem.
Pociągi hybrydowe z dualnym napędem to gwarancja szybkich, komfortowych i ekologicznych podróży. Ich możliwości adaptacyjne powodują, że podróżując po odcinku z trakcją elektryczną i bez niej, będzie można podróżować bez przesiadek.
Na trasie z Sobótki mamy Szczepanów, Marcinowice, Pszenno. Z perspektywy maszynisty wszystko wygląda inaczej. Od dwunastego czerwca trasa będzie oddana pasażerom. Mimo dwunastu przystanków od Świdnicy do Wrocławia podróż będzie trwała niespełna godzinę. W komforcie, bez korków i spalin.
Towarowym.
Bielany, Kobierzyce, Sobótka Zachodnia.
Trzymaliśmy kciuki, żeby poszło wszystko chyba tak w miarę wszystko sprawnie, jeśli chodzi o, o cały remont.
sześćdziesiąt to jest maks, czy można szybciej jechać?
Poszło.
Na razie jest tylko to jest przejazd towarowy, będzie wolno. To nie jest taki klasyczny przejazd. No, to jest to, to jest taki podjazd, jeżeli czy przejazd jest zabezpieczony.
Na razie jest sześćdziesiąt, sto dwadzieścia będzie tutaj są. No niestety tak jest trochę, powiedziałem, dzielone. Generalnie na łukach jest wszędzie stuwa, a tak jest sto dwadzieścia.
Jest jakaś mijanka?
Towarowym.
Bielany, Kobierzyce, Sobótka Zachodnia.